Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie. Kilkukrotnie rozmawialiśmy już o chorobach w ujęciu ustawień systemowych, ale mam taką potrzebę, żeby ten temat usystematyzować, żeby ten temat dla Państwa rozszerzyć o informacje, które są spostrzeżeniami Berta Hellingera dotyczącymi właśnie tej dziedziny naszej egzystencji, ale też takimi spostrzeżeniami, które być może jeszcze więcej dadzą Państwu w kontekście tego, w jaki sposób można patrzeć, w jaki sposób można działać i reagować wtedy, kiedy mają Państwo na uwadze swoje osobiste choroby albo choroby Państwa bliskich, które są dla Was przedmiotem troski. Więc te spostrzeżenia, o których zaraz powiem, dotyczące chorób i dynamiki dotyczące chorób są bezpośrednio powiązane z doświadczeniem Berta Hellingera, z ustawieniami, które on prowadził. Przeprowadził setki, tysiące ustawień i wtedy, kiedy ustawiał właśnie ten kontekst naszej egzystencji, zauważył pewne powtarzające się dynamiki. Oczywiście w ustawieniach systemowych nigdy nie wiemy czegoś na pewno od początku. Nie zakładamy, nie wyrokujemy. Musimy ustawić i patrzeć, jakie to jest. Ale pewna powtarzalność, która rzuciła się w oczy Bertowi Hellingerowi, daje nam pewien ogląd dotyczący tego, z czym związane są choroby, z czym mogą być one związane w dużej mierze. Więc o trzech dynamikach chciałbym Państwu opowiedzieć i powiedzieć też, jakie jest rozwiązanie, co trzeba zrobić wewnętrznie, aby być może skorzystać z możliwości uzdrowienia, albo kiedy okazuje się, że to, co możemy zrobić, to uznać i zaakceptować los, jaki mamy, też chciałbym odpowiedzieć na pytanie, jak to zrobić. I jak zgodzić się na los, który związany jest z chorobą, być może też naszych bliskich. Więc pierwsza dynamika, przechodząc od razu do rzeczy. Pierwsza dynamika związana jest z takim wewnętrznym nastawieniem, często nastawieniem z poziomu dziecka, które ma pewną nadzieję. Bert Hellinger powiedział, że jest pewna nadzieja, która niesie chorobę. Więc ta nadzieja jest nadzieją serca dziecka, jego woli, która chciałaby ulżyć komuś w cierpieniu, ulżyć komuś w chorobie, albo wyręczyć kogoś w chorobie. Wyraża się ona często dwoma słowami, takimi podstawowymi, o których też mówił Bert Hellinger. Pierwsza, pierwszy zwrot brzmi: podążam za tobą.
Dziecko, patrząc jak mama chce umrzeć, ponieważ być może tęskni za dzieckiem, które wcześniej straciła, mówi: podążam za tobą w śmierć, a moja choroba tylko to pokazuje. Jest też druga dynamika, która mówi: lepiej ja niż ty. Więc w ogromnej lojalności i miłości i w zależności dziecka od rodziców, dziecko mówi: nie mogę patrzeć na to, jak bardzo cierpisz, jak bardzo tęsknisz, mamo albo tato na przykład, za swoim wcześniej zmarłym ojcem, za swoją wcześniej zmarłą matką, za dziećmi, które straciłaś. Jak mocno powiązana jesteś z ofiarami i oprawcami i mocno czujesz, jak pcha cię to do śmierci. Nie mogę na to patrzeć, więc lepiej ja niż ty, mamo albo tato. W taki sposób, myśląc, że to pomoże, że to zniesie jakąś odpowiedzialność z barków tych, którzy są bezpośrednio w to zaangażowani, dziecko ma nadzieję, że pomoże. A w ogromnej lojalności i miłości choroba, a czasami nawet śmierć i życie jest czymś, co dziecko chce zapłacić. I mimo tego często, że już nie jesteśmy dziećmi, to w tym ruchu stamtąd możemy dalej pozostawać. Cały czas możemy wstawiać się za naszych rodziców. Ten ruch widać w naszym życiu, w tym, że trudno mu się rozwinąć, ponieważ ogromna jego część zaangażowana jest w coś, co związane jest ze śmiercią, coś, co związane jest z krzywdą. Wstawiamy się za to. Mówimy do kogoś: podążam za tobą. Wtedy, kiedy dziecko na przykład doświadcza wczes- wczesnej śmierci rodzica, a potem głęboko i mocno choruje, wtedy mówi często w swoim wnętrzu: podążam za tobą. Chcę tam, gdzie ty, mamo. Kiedy zdajemy sobie sprawę, jak dużo miłości jest w tym ruchu, od razu łatwiej nam go szanować. Od razu łatwiej Brać go pod uwagę wtedy, kiedy ta dynamika wychodzi na jaw i kiedy ją obserwujemy. Podążam za Tobą. Kiedy jesteśmy zaangażowani w te dwie dynamiki, to oczywiście zawsze jest związane z czystym sumieniem i z lojalnością. Często też z dobrym samopoczuciem. Tak jakbyśmy, jakby to nasza choroba, nasze niepowodzenie, nasza przypadłość łączyła nas, nas z kimś bliskim. Bert Hellinger często mówił o tym, że jeśli o poważnych i trudnych sprawach mówimy z uśmiechem na ustach, z lekkością, czasami twarz potrafi nam się rozpromienić wtedy, kiedy mówimy, jak bardzo ciężko jesteśmy chorzy. W tym widać to uwikłanie. Ponieważ z poziomu naszego serca i naszego wnętrza, mimo tego, że z jednej strony mamy chorobę, to z drugiej strony mamy tą nadzieję, że potrafimy pomóc, że potrafimy wesprzeć, że spotkamy się gdzieś w jakimś wymiarze, o którym nic nie wiemy, z kimś, za kim bardzo tęsknimy. Więc z jednej strony możemy chorować, a z drugiej strony możemy wręcz czuć się zadowoleni z tego, że tak jest. Wielokrotnie widziałem to w ustawieniach, kiedy kobieta kilkukrotnie reanimowana, trafiająca kilka, kilkukrotnie na oddział intensywnej terapii, mówiła o swojej chorobie tak jak o przeziębieniu. Tak jakby to była chwila wytchnienia po ciężkim dniu pracy, z uśmiechem na ustach. Wtedy okazywało się, jak bardzo podąża za kimś, kogo osobiście, wewnętrznie, z ogromną, z ogromnym żalem jej brakuje, albo jak chce wstawiać się za kogoś w miłości. Ale to wstawianie się oczywiście jest przekroczeniem pewnych porządków. Choroba pokazuje to przekroczenie. Jest dla nas drogowskazem. Pokazuje nam, w którym miejscu i dla kogo tak właśnie postępujemy. Za kim podążamy albo za kogo chcemy coś zrobić. Podążam za Tobą w śmierć. Podążam za Tobą w chorobę. Nie chcę lepiej niż Ty.
A czasami lepiej ja niż ty. Kochana mamo, ja umrę. To lepsze niż wtedy, kiedy ty miałabyś umrzeć. I wtedy widzimy, jak bardzo chętnie chorujemy. I jak ta choroba jest w służbie pewnej miłości. Bert Hellinger też tak o tym mówił. Mówił, że choroba działa w służbie miłości. I kiedy dynamika wychodzi na jaw, widzimy, jak ogromna lojalność, miłość, jaka ogromna służba za tym stoi. Dlatego często wyjście z tego uwikłania jest niezwykle trudne. Często jest to jakiś akt łaski albo dar. Ale jakie jest tutaj rozwiązanie i co my moglibyśmy zrobić? Co trzeba zrobić? Więc Bert Hellinger mówił, że warto, kiedy już ustawienie pokaże dynamikę i pokaże nam, za kim podążamy, albo za kogo chcemy nieść ciężar, albo kogo chcemy włączyć. Warto mieć tą osobę przed sobą, wewnętrznie w jakimś obrazie i mówić do niej: podążam za tobą, albo lepiej ja niż ty, w zależności od tego, co pokazało ustawienie. Oczywiście to są wszystko pewne schematy, które pozwalają mi się z Państwem komunikować i Państwu to przedstawiać. Te frazy i te słowa czasami różnią się, natomiast ich sens jest właśnie taki. Więc wyobrażamy sobie tą osobę i powtarzamy to do niej. Jak długo? Tak długo, aż poczujemy miłość, którą jesteśmy z nią połączeni, ale też tak długo, jak dopóki będziemy w stanie, dopóki będziemy mogli popatrzeć na tą osobę jako na kogoś oddzielonego od nas. Tak jakby nasze ja wycofywało się z tej aktywności, z tego zlania z kimś innym. Ta część naszej egzystencji wycofywała się i mogła stanąć z boku tego wszystkiego. Więc patrzymy na kogoś i mówimy: lepiej ja niż ty. Lepiej ja niż ty. Wtedy mamy szansę poczuć się osobno. Wtedy nasze ja stawia pewną granicę między tamtą osobą, która jest dla nas istotna, i między nami. To bardzo ważne, żeby ta dynamika wyszła na jaw i żeby w taki sposób to robić.
Wtedy po pierwsze jesteśmy świadomi swojej miłości. Po drugie jesteśmy świadomi tego, co nami rządzi, dlaczego tak jest w naszym życiu i dlaczego ta choroba tak mocno się nas trzyma. I po trzecie, mamy szansę zobaczyć pewną granicę między tą osobą a nami, której nasze wnętrze nie dostrzegało do tej pory. A później bardzo ważne jest to, żeby dojść wewnętrznie i przyznać i uszanować tą granicę, mówiąc: ja zostaję. Więcej, mimo tego, że bardzo dużo mnie to kosztuje, więcej dla ciebie nie mogę zrobić. Rozgraniczamy pewne rzeczy i uznajemy tą granicę naszej bezsilności względem kogoś, za kogo podążamy do śmierci albo w chorobę. Tak jakbyśmy mogli go puścić tam. Często kiedy wycofujemy swój dziecięcy żal albo patrzymy na niego jak dorośli, ponieważ jak jesteśmy dziećmi, jesteśmy tak bardzo mocno w to pochłonięci, że wszystko nam się miesza i wszystko nam się dodaje. Natomiast kiedy dorosły widzi tą granicę między sobą i tamtą osobą, między sobą jako dziecko i tamtą osobą, wtedy coś się zmienia. Wtedy my możemy postawić ją i powiedzieć z miłością, z żalem, z rezygnacją, która kosztuje często wewnętrzny ból. Powiedzieć: ja zostaję z tym, co mi dałaś, mamo. Ja zostaję. A kiedy widzimy, że tamta osoba pragnie umrzeć albo chorować, ponieważ to jest jej osobista sprawa, jej osobiste życiowe wydarzenie, coś, co należy do niej i potrafimy to tam zostawić, to widzimy, że wtedy my oczywiście mamy korzyść, ale tam dalej potrafi płynąć miłość. A kiedy się w to mieszamy, tylko przeszkadzamy. Widzimy to czasami, są tacy ludzie, którzy chcą dużo dać, wszystko zrobić. Robią to dobrze, robią to poprawnie, robią to z miłości, ale wszystkim przeszkadzają. Coś takiego wtedy staje się również naszym udziałem. Więc to jest pierwsza dynamika. Te dwa kierunkowe stwierdzenia: podążam za tobą, lepiej ja niż ty.
Drugą dynamikę, która powoduje choroby i o której mówił Bert Hellinger, to tą drugą dynamiką jest podążanie za pewną winą. I ta wina powoduje, że chorujemy. Ta wina może być związana z losem. Na przykład dostrzegamy, że ktoś w naszej rodzinie miał ciężki los. Chorował być może. Więc my mówimy w miłości i w przynależności: będę miał tak samo. Nie będę miał lepiej. Dzięki temu będę Cię kochał. Widzimy kogoś, komu się nie wiodło, kto musiał stracić życie. I my w lojalności chcemy tak samo. Tak, jakbyśmy chcieli nieść jego los. Ale to też przekroczenie porządków. Dlatego choroba nam to przypomina i pokazuje. Często choroba jest komunikatem: zatrzymaj się, to za dużo dla ciebie. Często jest to związane, tak jak powiedziałem, z winą. Ta druga dynamika, o której chciałem powiedzieć. E, tą winą, którą my odczuwamy za nasze być może korzystne życie, wtedy, kiedy nasi bliscy mieli życie trudne, kiedy chorowali, kiedy umierali. Tak jakbyśmy my nie mogli sobie teraz pozwolić na to, żeby być zdrowi, w pełni sprawni i w komfortowych warunkach. Ta dynamika związana jest z winą, którą my przejmujemy, czując się winni, kiedy nam się dobrze dzieje, patrząc na ciężki los naszych bliskich. Kiedy naszym rodzicom źle się dzieje, my mówimy: będę taki jak ty, tato. Drugi zbiór związany z poczuciem winy wiąże się z naszą osobistą winą. Co to może być? Na przykład oddaliśmy dziecko, na przykład abortowaliśmy dziecko. To system uznaje jako winę. Trzeba to wyraźnie powiedzieć. Ktoś stracił z naszego powodu. Ktoś odniósł jakąś ogromną niekorzyść. To wszystko jest jakąś naszą osobistą winą.
Kiedy doświadczamy jej wewnętrznie i czujemy, chcemy jakoś wyrównać to. Często wyrównamy, wyrównujemy to w pokucie, w umartwianiu się, w chorobie, w śmierci. Kiedy na przykład jesteśmy winni śmierci, czy to w kontekście aborcji, czy to w kontekście kogoś, kogo zabiliśmy, dorosłego, wtedy często obserwujemy, że nasz ruch też ciągnie nas w stronę śmierci i wyraża się na przykład w jakiejś śmiertelnej chorobie. Tak jakbyśmy chcieli stracić. Tak jak ktoś, kto stracił z naszej winy, z naszej osobistej winy wtedy. Pokutujemy. Mamy takie myślenie, że cierpieniem, że pokutą możemy wyrównać coś komuś, wobec kogo jesteśmy winni. Ale to jest uda. Bert Hellinger mówił, że pokuta jest tandetna. I rzeczywiście tak jest. Ponieważ kiedy się umartwiamy, kiedy chcemy do śmierci za kimś, kto być może z naszego powodu umarł również, wtedy zamiast jednej ofiary są dwie. Wtedy dla życia nie dajemy nic. Wtedy nie uczymy się. Wtedy nie ma miejsca na konteksty międzyludzkie, na rozwiązywanie spraw. Wtedy jest tylko pokuta i umartwianie się. W naszej chrześcijańskiej kulturze, kiedy mamy taki narzut tego, że pokutowanie jest odpowiednie, jest cnotą, a nawet dzięki temu możemy coś sobie wyprosić gdzieś na górze, łatwo, bardzo łatwo wchodzimy w takie poczucie, które mówi, odpokutuję to zamartwianiem się chorobą albo nawet śmiercią. Ale w to wtedy wikła nas tylko. Ci, którzy umarli z naszego powodu, ci, którym jesteśmy coś winni. Wcale, i w ustawieniach widzimy to, wcale nie chcą, żebyśmy umierali. Wtedy też, i to bardzo ciekawe, im coś odbieramy i odbieramy im jakiś spokój. Więc na winę, która jest związana z losem, czyli tym pierwszym aspektem, musimy popatrzeć sercem, przyjąć ją, być może z żalem i zostawić tam, gdzie należy. Kiedy patrzymy nasze, na naszego bliskiego, który Jest niepełnosprawny fizycznie, umysłowo, obojętnie. I patrzymy na niego z szacunkiem, jako kogoś, kto dźwiga bardzo ciężki los. To dodaje siły zarówno nam, jak i jemu. A kiedy się umartwiamy, kiedy martwimy się na zapas za bardzo, kiedy rozczulamy się nad tym, jak mu ciężko, to osłabia zarówno nas, jak i jego. Bardzo cenię ten ciężki los, który dźwigasz. Być może wielu z nas, mówiąc o naszej rodzinie, odciążasz. To wielkie. Ci, którzy, których dotykają takie rzeczy, tego właśnie oczekują. Widzimy w ustawieniu, że wtedy oni są wzmocnieni, że im wtedy dużo lepiej. A jeśli chodzi o winę z drugiego punktu, czyli naszą osobistą winę, wtedy bardzo ważne jest to, abyśmy, jeśli to możliwe, wyrównali. Jeśli dotyczy to pewnej straty, na przykład materialnej, którą możemy wyrównać. Natomiast bardzo ważne jest to wtedy, kiedy tych strat wyrównać nie można, abyśmy przyjęli tą winę jako coś, co jest naszą osobistą winą. Nie wyrzekali się jej. Dzięki temu też warto, czasami tak jest, jeśli jest taka możliwość, można zrobić coś, co spowoduje, że będziemy chcieli w życiu wyrównywać to, co w tamtym momencie jest nie do wyrównania. Kiedy na przykład jakaś nasza aktywność skończyła się dla kogoś śmiercią, być może wtedy angażujemy się w działanie fundacji, które są związane z życiem, w działanie fundacji, które związane są z pomocą, ze wsparciem. Jednocześnie nie traktując tego tak, jakby to było zamiast naszej winy. Jestem winny tego, kiedyś to zrobiłem, ale chciałbym, żeby z tego było coś wielkiego dla życia. Zostawanie w tej winie nikomu nie służy. Czy wpędza choroby? Absolutnie tak. Pokuta niczego tu nie rozwiązuje. Sprawia, że zamiast jednej ofiary mamy dwie. To jest druga dynamika. I ostatnia dynamika, o której chciałem jeszcze krótko wspomnieć, dotyczy naszych rodziców. Bert Hellinger zauważył, że wiele chorób, również śmiertelnych chorób, w ustawieniach to widział, związanych jest z nieprzyjęciem rodziców.
Mamy, taty, czasami obu naraz. O co chodzi w tym przyjęciu rodziców? Co miał na myśli Bert Hellinger wtedy, kiedy mówił o tym, że trzeba przyjąć rodziców? Powiedział o tym, że przyjęcie rodziców jest zgodą na to, jacy oni są od początku do końca. Pomieszczamy w naszym sercu ich z wdzięcznością takimi, jakimi rzeczywiście byli. Wiemy, znamy naszych rodziców mniej albo bardziej, ale czujemy, że często jest to bardzo trudne, ponieważ nasze serce często patrzy tylko na zranienia, bo one były dla nas ważne, bo nas, nasz mózg jest bardzo wyczulony na to, co niebezpieczne na przykład. Ale teraz, kiedy dorośliśmy trochę, możemy popatrzeć na to, jak dużo mamy też tego od nich, czego nie dostrzegliśmy. Bert Hellinger mówił o tym, że nawet wtedy, kiedy nasi rodzice pojawili się na chwilę w naszym życiu, a potem w ogóle o nich nie wiedzieliśmy, też można to zrobić w ogromnym ukłonie związanym z tym, że mamy życie i teraz możemy zrobić z nim to, co będziemy mogli z nim zrobić. Z miłością. A ono daje nam często wiele możliwości. Więc powiedział, że kolejną dynamiką, która sprowadza często choroby, jest brak patrzenia, pomieszczania w swoim sercu i zgody na rodziców takimi, jakimi są. Bert Hellinger powiedział, że w jednym z ustawień, że łatwiej umrzeć na raka, niż pokłonić się przed matką. W tamtym ustawieniu, tamtej kobiecie było bardzo ciężko to zrobić. Więc to jest kolejna dynamika. Patrzenie na rodziców takimi, jakimi są i powiedzenie do nich: dziękuję za to, że jestem. Ale w wielu przypadkach mamy dużo większe pole do podziękowań. To też chroni nas przed chorobami. Więc, drodzy Państwo, dla systematyzacji i dla Państwa wiedzy, dla Państwa powodzenia, jeśli Państwo będą chcieli analizować swoje życie, wdrażać to, patrzeć na to, w jaki sposób te rzeczy, które obserwujemy w ustawieniu, występują u Państwa, ten film dla Państwa właśnie dlatego. Więc jeszcze raz, pierwsza dynamika, kiedy liczymy z nadzieją, że przez naszą chorobę jesteśmy w stanie zrobić coś dobrego dla naszych bliskich. Wyraża się ona w takich zdaniach: podążam za tobą, albo lepiej ja niż ty. Druga dynamika dotyczy winy. Ta wina, która wpędza nas w chorobę, może być winą związaną Z kimś, kogo los odczuwamy jako ciężki i wewnętrznie czujemy się niegodni, żeby mieć lepiej. Najkrócej mówiąc, najprościej. Ale też wina związana z naszymi osobistymi postępkami. Tutaj ważne, żeby odsuwać się od pokuty, ale z tego, co się stało, zrobić coś dobrego dla życia. Tak jakby miało to jakiś sens. Tak jakby to, co zrobiliśmy, żyło dalej mimo wszystko. I trzecia dynamika związana z naszymi rodzicami, zgoda na naszych rodziców takimi, jacy są. Podziękowanie im za życie. To też chroni przed ciężkimi chorobami. To wszystko Bert Hellinger widział w ustawieniach i opisał po to, żebyśmy mieli z tego korzyść dla naszego powodzenia i dla łatwiejszej drogi do rozwiązań. Wtedy, kiedy być może ciężko chorujemy. Choroba pojawia się w służbie miłości, lecz ta miłość często przeczy porządkom. Dlatego często blisko się nas trzyma. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję i do usłyszenia.